Siema, z tej strony Toms, a w tym filmie przedstawię wam zwycięstwa Kamila Stocha z największą przewagą punktową nad drugim miejscem. Dziesiąte miejsce w tym rankingu zajmuje konkurs sezonu dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście, kiedy Kamil Stoch wygrał nad drugim Severinem Freundem o trzynaście i pół punktu, skacząc sto czterdzieści siedem i sto czterdzieści pięć metrów.
Brawo Kamil! O brawo! Znakomita próba finałowa reprezentanta Polski. W pierwszej serii, przypomnę, sto czterdzieści siedem metrów.
Powtórzyła się, jeśli chodzi o zwycięzcę. Kamil Stoch na razie zdecydowanie prowadzi, dwieście siedemdziesiąt jeden i cztery dziesiąte punktu.
Na dziewiątej pozycji znajduje się również wygrana z Willingen, ale odniesiona sezon później. Przewaga nad drugim Prevcem wynosiła czternaście i trzy dziesiąte punktu.
Kamil, lecisz, bo chcesz, lecisz, bo sprawia ci to przyjemność, bo jest to twoją pasją, bo jest to twoim hobby. Teraz tak jak w Zakopanem, tak teraz po zwycięstwo Kamil Stoch wygrywa po raz piętnasty, postawił kropkę nad i, zrobił to także w Willingen, tak jak przed rokiem, kiedy wygrywał dwukrotnie tutaj, teraz znokautował rywali, sto czterdzieści dwa i pół metra.
Ósme miejsce to już dominatorski turniej czterech skoczni Kamila Stocha i konkurs w Innsbrucku, gdzie zmiażdżył Tandę, dwukrotnie oddając skoki za H S.
I potrafi w każdym konkursie powalczyć o najwyższe trofea i będzie pięknie, ależ nie pozostawił w ogóle złudzeń, cienia wątpliwości, kto jest królem Bergisel. Tak jak Adam Małysz, kiedy bił tu rekord.
Siódma pozycja to pierwszy i jedyny konkurs na skoczni Mamuciej. Kamil Stoch, pieczętując kryształową kulę w finale sezonu, pokonał Krafta o piętnaście i pół punktu.
Moment na progu jak zwykle piękny, a później lot nieruchomy, zasługujący na opiewanie.
Nie ma wątpliwości.
Jest, nie ma żadnego, żadnych złudzeń, żadnych szans dla rywali. Jest po prostu najlepszy, piękny, wspaniały, niepowtarzalny. Zdecydowanie najlepszy w tym sezonie. Dziewięć zwycięstw, trzydzieści.
Szóste miejsce to jedyny polski przystanek w tym rankingu. Kamil Stoch wygrał konkurs w Wiśle o szesnaście i trzy dziesiąte punktu. Co ciekawe, żeby wygrać, Kamil nie musiał nawet skoczyć za punkt K.
dwadzieścia cztery!
Jakby go uniósł jakiś duch, coś fantastycznego, sprzyjała mu opatrzność, sto dwadzieścia cztery metry, to jest fantastyczny rezultat.
On ich znokautował, on ich znokautował, nie mając najmniejszej litości nad rywalami. Ta
Piąte miejsce to legendarne zawody w Trondheim. Kamil Stoch pobił w pierwszej serii rekord skoczni z pierwszej belki, więc w drugiej skokiem na sto czterdzieści jeden metrów dowiózł zwycięstwo i pokonał Krafta o siedemnaście punktów.
I daleko leci, daleko poza tą zieloną linię, poza przerywaną czerwoną, poza rozmiar skoczni. Dominuje nadal, prowadzi, wygrywa sto czterdzieści jeden.
Czwarte miejsce Lahti dwa tysiące dziewiętnaście. Kamil Stoch po dwóch skokach na sto trzydzieści jeden i sto dwadzieścia dziewięć metrów pokonał Kobayashiego, który był w swoim prime, o siedemnaście i dwie dziesiąte punktu.
trzydzieste trzecie zwycięstwo w karierze Kamila Stocha stało się faktem. Jakżeż pięknie on to zrobił. sto dwadzieścia dziewięć metrów, żeby nikt nie miał wątpliwości, żeby nie pozostawić cienia złudzenia, kto jest królem Salpausselki.
Trzecie miejsce. Bischofshofen dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Kamil Stoch przypieczętował trzeciego Złotego Orła, wygrywając o dwadzieścia i siedem dziesiątych punktu z drugim Lindvikiem. Drugie miejsce. Kolejne zawody z Raw Air dwa tysiące osiemnaście, czyli Lillehammer dwa tysiące osiemnaście. Po pierwszej serii całe podium było oblegane przez Polaków. Niestety w drugiej serii Stefan Hula skoczył gorzej i nie dał rady utrzymać podium. Kamil Stoch potwierdził swoją dominatorską dyspozycję, zjadając Kubackiego o dwadzieścia siedem i siedem dziesiątych punktu.
Świata Kamila sto czterdzieści jeden metrów. Cudowna odległość, przepiękny styl, dziewiętnaście i pół, dziewiętnaście punktów, tym razem dwudziestki nie ma. No ale e, powiedzmy jeszcze do tego, że skakał e, przy wietrze z tyłu skoczni trzy dziesiąte metra na sekundę z niższego rozbiegu.
Pierwsze miejsce. Idealna forma Kamila połączona z jedną z jego ulubionych skoczni skutkowała zmieszaniem z błotem przeciwników i dwadzieścia osiem i dwie dziesiąte punktów nad drugim Eisenbichlerem.
Mistrzowski turniej czterech skoczni. Cztery wygrane i teraz po swoją dwudziestą siódmą wiktorię Kamil Stoch w powietrzu. Pokaż, tak skacze mistrz świata, tak skacze mistrz olimpijski, tak skacze ktoś, kto jest niesamowity w tym, co robi. Prawdziwy profesjonalista, sto trzydzieści cztery metry Kamila Stocha. On ich znokautował, on ich połknął, on ich zdmuchnął z powierzchni Salpausselki. Niewiarygodna rzecz. Kamil Stoch, pięć punktów dodatkowo za wiatr, a więc te warunki, niemal pół metra na sekundę wiatr wyjący z tyłu skoczni i noty dziewiętnaście, dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół. Jeden sędzia dał notę siedemnaście i pół punktów. To na piątym stanowisku fiński sędzia Tom.